I halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Będę to nagrywał mimo nawet braku wyświetleń i tak to będę robił, więc zostaw łapkę w górę, jeśli ktoś to widzi. Daj komentarz, no komentarz już nie będę tyle wymagał, daj łapkę przynajmniej i tam subika, zostaw dzwoneczek, kliknij, kurwa, bądź na bieżąco. Dobrze, teraz idziemy spotkać się z Shani przed grobem Von Evereców. I tyle. Nagram takie, mam, dzisiaj jest wtorek, odcinek na środę jeszcze jest, to jeszcze dwa odcinki dzisiaj postaram się nagrać minimum. To będzie akurat wystarczająco, żeby do ten cały tydzień zakryć, zostanie weekend, tam weekend coś pokombinuję i będzie, myślę, że okej. Bo na weekend za bardzo czasu nie będę miał, bo moje urodzinki są, robimy urodzinki, więc zdjęcie będę miał czas nagrać. O, kawka z rana. Musi być, kurde.
Mokro, mokro. Jak pada, to musi być mokro.
W piecu rozpaliłem, zimno jak diabeł jest na podwórku. Wstałem rano, <clears throat> patrzę, słonko ładnie świeci, co z tego jak zimno. Ale przynajmniej słonko jest, to, no to zawsze coś.
W wiecznym płomieniu nasze grzechy spłoną.
Mam jeszcze parę pomysłów na odcinek, ale już nie jest z grami związanymi. To jest taki bardziej vlogowe. Tylko muszę zebrać jakoś czas na to. Bo tutaj z czasem zawsze będzie najgorzej u mnie. Pomysłów jest dużo, ale czasowo, no nie za bardzo. O kurwa, tak daleko. No to jest kawałek. Zapraszam na Instagrama Krasiu dziewięćdziesiąt dziewięć, dodałem nowe zdjęcie. Pokażę wam. Tutaj zaraz. Ale na telefonie wam to pokażę. O. Patrzcie, jakie piękne zdjęcie.
Zapraszam. Ładne na moim junaczku. Ach, jeszcze jakby przyszła pogoda. Odpalić motor, pojeździć sobie, kurde. To jest coś pięknego. Odstresować się. Po prostu przed siebie jechać. Nie myślisz, nie myślisz, nie myślisz o niczym. Coś pięknego. Pataj. Oj, ale się wrąbałem w jakieś zarośla. Boże. Dobra. Patataj, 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 hops. Mam dzisiaj dobry humor. Wyspałem się nawet, wstałem już przed ósmą. Ale ja, ja nie potrzebuję jakoś za bardzo długo spać. Jak idę spać o normalnej porze. O kurde, chyba się nie przedrzemy. Dawaj płotka, ty to jesteś koń. No dawaj płotka. Dawaj płotka. Dobra.
Teraz wolniej.
Tak się nie uda. Ale można powiedzieć, że prawie, że jesteśmy. Trochę, trochę się zagubiłem w akcji. Zaraz dotrzemy na... O kurwa, albo nie dotrzemy. Ale się zagubiłem w akcji, wiecie co? Odpaliłem sobie wczoraj jakąś nową grę, kupiłem ją jakiś czas temu, no ale jakoś nie było czasu, żeby włączać. Jestem jakąś małpą, coś tam Odyssey. Yy, przechodzę i tam, no, czasy ewolucji w ogóle, jakieś, to było dziesięć milionów lat do tyłu, wiecie. Ciekawa ta gra, nie ukrywam. Tędy nie wejdę. Ciekawa, ciekawa, ale jeszcze jakoś bardzo mnie nie wciągła. Może dlatego, że, że za bardzo mi się na nie chciało zagłębiać yy, w tą grę. Dlatego ona miała być bardziej na live, tak myślałem. W ten sposób tak o niej pomyślałem, żeby tak na live ją mieć czy coś. O, jest i Shani. Daj łapkę w górę i subika.
Nie znałem cię od tej strony.
Jakiej?
Czy ja wiem? Romantycznej. Zwykle widuję cię wśród bandaży i medykamentów, często umazaną we krwi.
Bo zwykle przychodzisz, kiedy jestem w pracy. Teraz nie jestem. Czekam na ciebie i plotę wianek na wesele.
Jakie wesele?
Moja przyjaciółka ze studiów wychodzi za mąż. A właśnie, może poszedłbyś ze mną?
Zaraz, zaraz, to ty wystawiłaś ogłoszenie?
Jakie ogłoszenie?
No to, przy karczmie Siedem Kotów.
To jest gąbka do mikrofonu.
Poszukuję amanta na ślub przyjaciółki.
Nie wiem. Może założę.
Gdyby jakiś inteligentny, zabawny, przystojny, nie za młody i nie za stary, dobrze wychowany i porządny człowiek, posiadający choć jeden przyzwoicie wyglądający surdut.
<laughs> Nie, to nie ja.
Oj, nie wierzę.
Dobrze, to pójdziesz ze mną czy nie?
Oj, nie wierzę. Ale chyba dobrze słychać, nie? Mimo tego. Ale chętnie. Na weselicho,
Pewnie. Czemu nie?
No to świetnie.
kurde, zawsze i wszędzie.
Jesteśmy umówieni.
Ja to taki tancerz jestem, taki... Ach, uwielbiam wesela.
Pamiętałaś o kadzidnicy?
Owszem, żołnierze o mało mnie nie przyłapali, jak ją wynosiłam z torby.
Ja praktycznie przy stole nie siedzę, chyba że na szybkiego jakiegoś, nie?
Nie byłam pewna, do czego jej użyję, więc wzięłam też mieszankę bursztynu, anyżu i jałowca.
Bo ogólnie nie piję, ale jak przychodzi do wesel... Kurde.
Nieźle kopcą.
Dziękuję. Mogą się przydać.
Bo tak jak o na przykład tutaj jest jakaś impreza okolicznościowa, gdzieś jakieś urodzinki, ten tego,
Idziemy?
Chodźmy.
to ja wolę być kierowcą, nie? Pojadę sobie tam, pojedziemy z Olą, ja sobie wrócę.
Księga nie kłamała.
Ola tam jakiegoś drineczka czy winko się napije, a ja
To miejsce robi wrażenie.
Prawda. Szkoda, że jest takie zaniedbane.
sobie wolę być kierowcą.
Ród podupadł.
Ale jak jakaś większa impreza, jakieś wesele czy coś, to oj, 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 oj.
Pewnie nie miał pieniędzy na utrzymanie. O, trochę tam strasznie.
Jest zajebiście zawsze.
Nie musisz tam iść ze mną. Możesz tu zaczekać.
Tak chyba będzie lepiej. Jakby coś się działo, to krzycz.
To nie krypta, a prawdziwe mauzoleum.
Kasa. Kasa, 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 kasa. O, mam fajny miecz jakiś. O, no proszę, proszę bardzo. O, i to jaka fajna. A, szabelka taka fajna. No mówię, dzisiaj mam dobry humor, nie? Wtedy nawet lepsze odcinki wychodzą. Bo jak nie mam humoru, albo po prostu jestem tak zajebiście zmęczony, staram się, żeby to było ok, ale wiadomo jak to jest. Człowiek mm, wysp- wyspany, niezmęczony, z humorem.
Ufiory. Wiedziałem, że...
Zawsze jest inaczej.
Aaaa! Jak Darolew, nie? Wow!
Już koniec niespodzianek.
Kurwa.
Muszę się tu rozejrzeć. Hmm, tego chyba nie powinienem dotykać. Witold von Everec, syn Bogumiła i Krystyny.
O!
To jego szukam. Pora rozpocząć rytuał. Muszę okadzić wszystkie sale w tej krypcie.
Ale zanim to zrobię, sobie pozbieram, bo nie wiem, czy potem będę miał czas. O. Dobra, y, co ja miałem zrobić? Okadzić, tak?
Życie i śmierć, płomień i krew. Z prochu powstań ty, którego przynoszę krew. Wróć do świata żywych, ty, coś go opuścił. Przybądź jako przyjaciel, bo jam ci nie wróg. Z prochu powstań ty, którego przynoszę krew. Przybądź jako przyjaciel, bo jam ci nie wróg. Życie i śmierć, płomień i krew. Teraz trzeba zapalić znicz.
Tutaj jest jakaś ściana, to sobie ją potem rozwalę, nie? Ogólnie.
Płomień i krew, życie i śmierć. Przybądź ty, którego przynoszę krew.
Płomień i krew, życie i śmierć.
Przywołałeś mnie, kimkolwiek jesteś.
Nazywam się Geralt. Przybyłem, żeby obudzić ducha Witolda von Everec.
To, kim jesteś i po co tu przybyłeś, nie ma żadnego znaczenia, ponieważ nie opuścisz tego miejsca żywy.
Jesteś duchem Witolda?
Kto pyta o mojego wnuka?
Nie to jest ważne, Honorato. Interesuje mnie, skąd ten człowiek wziął krew naszego rodu. Bo tylko krwią Evereców można zbudzić duchy Evereców.
Prawda to, o ile wiem, z naszego rodu przy życiu pozostał jedynie Olgierd. Mamy zatem do czynienia z człowiekiem, który przelał krew twojego wnuka, Kiejstucie.
Żaden z was nie jest Witoldem? Przybywam tu właśnie z polecenia jego brata, Olgierda.
Wkrótce spotkasz się z Witoldem. Natomiast nigdy więcej nie zobaczysz już Olgierda. Zabić! Zabić go, Everecowie!
Za krew Olgierda!
Ale miła rodzinka, kurwa. Takie przywitanie.
Giniesz tutaj, przybłędo!
No i co ty na to? Zawzięte skurwysyny z tych Evereców, co?
Jest Jol... Nie Olgierd, Witold.
Kim jesteś?
Tym, którego szukasz. Witold von Everec, brat Olgierda. <laughs> Zapomniałem, że nie mogę się nawet podrapać po jajcach. Inna sprawa, że od czasu, kiedy umarłem, jaja w zasadzie mnie nie swędzą.
Nie chciałem się bić z twoją rodziną. Sami zaczęli.
Jestem martwy, ale nie ślepy. Chciałem zobaczyć, jak sobie poradzisz z tymi przemądrzałymi kutasami. No i z babcią. Zresztą, co mogłeś im zrobić? I tak nie żyją.
A teraz mi powiedz, skąd miałeś krew Olgierda. Jeżeli zrobiłeś mu krzywdę, zabiję cię.
Dostałem ją od pewnego człowieka, ale to nieistotne. Mam do ciebie ważną sprawę.
Jestem trupem i nie obchodzą mnie twoje ważne sprawy. Jedyne, czego mi brakuje po śmierci, to dobrej zabawy, uciech ciała, że tak powiem. Ale cóż,
Miewacie tu gości?
czasem, niezbyt często. Dlatego jak już ktoś przychodzi, to się kompania rozochocza.
Muszę sobie kupić nowe krzesło. Bo ten już trochę yy, mi się opuszcza, no i tej jednej tego,
Wesoła rodzinka.
Co prawda, to prawda.
podłokietnika nie ma. Tak, byłem wkurzony, kopnąłem, rozwaliłem i chuj.
Znaliśmy z zamiłowania do hulanek i wojaczki. Z dziada pradziada w rodzinie była tradycja zajazdów. A wiadomo, że jak zajazd się robi, to i łupy są. Więc bawić się zawsze było za co. Tak było, jest i będzie. Ech, dopiero pod koniec mojego życia się popsuło. Ale nie ma co rozdrapywać ran. Na kilka dni, zanim umarłem, brat powiedział mi, że ponoć znalazł sposób, żeby się odkuć. Szkoda tylko, że nie powiedział jaki.
Twój brat mnie przysyła.
Naprawdę? Co u niego? Czego ja bym nie dał, żeby się z nim zobaczyć? Chociaż raz.
Nie spotkasz się z nim, ale może uda ci się jeszcze coś przeżyć, co dla nieboszczyka powinno być ciekawe.
Rzeczywiście jest ciekawe. Mów, o co chodzi?
Nie chcę być wścibski, ale ciekawi mnie, jak umarłeś.
Eee, tam nie kryguj się. Ludzie lubią takie historie. Też bym lubił, gdyby nie to, że to mnie wtedy zabili.
No, to jak to było?
W czasie podjazdów zwykle bywało tak, że się zajmowało siedzibę wójta i kazało miejscowym łyczkom gorzałkę przynosić. A i dziewek nie brakowało chętnych do swawoli. Nigdy. Niestety, zdarzyło się, że jednego razu wpadliśmy w zasadzkę. Pięciu na jednego przypadało. No i zabili mnie. Dębowym stołem rozgnietli czaszkę o ścianę, jak skorupkę jajka. Wyobrażasz sobie?
Szczerze mówiąc, nie znam Olgierda zbyt dobrze. Możesz mi coś o nim opowiedzieć?
Olgierd to wspaniały człowiek. Prawdziwy kozak. Drugiego takiego nie znajdziesz w całej Redanii.
Najlepszy i do wojaczki, i do zabawy, i w ogóle do wszystkiego. Szczeniakami byliśmy, a już się zdarzało podjazdy na wojnach robić. Przygraniczne wsie srały w portki na samo słowo Olgierd. Byłem jego zastępcą i mieliśmy oddanych kompanionów, którzy by w ogień za nami wskoczyli.
I niby czym różniliście się od pospolitych bandytów?
No, no, wasz słowa. Niektórym, co z nami przestawali, rzeczywiście tylko bitki były we łbach, ale nie Olgierdowi. Na pewno nie jemu. On zawsze był świata najbardziej ciekawy. Wszystko go interesowało. Księgi czytał, obrazy lubił. No i narzeczoną miał piękną jak sen.
Wykonuję dla Olgierda pewne zadanie. Mam sprawić, żebyś się wybawił za wszystkie czasy.
Naprawdę? No, to jest brat! To jest brat, powiadam ci! Nawet po śmierci o mnie pamięta. To jest brat. Stary, dobry Olgierd.
Jak dobrze pamiętam, to tutaj nie jest tak kolorowo z tym
Ile mamy czasu?
Myślę, że w jedną noc się uwiniemy.
Olgierdem było, nie? Jego śmiercią tego brata.
Wybornie.
Ale nie jestem pewien.
Czekaj no, tylko wezmę szabelkę. Niech to szlag trafi.
Jesteś duchem. Nie możesz chwytać przedmiotów.
Ech, ciągle o tym zapominam. Zaraz. No to jak się mam niby bawić? No jak? Ani kufla wziąć do ręki, ani szabelki, ani panny porządnie przycisnąć w tańcu?
Musisz się jakoś bez tego obejść. Idziemy.
Nie, nigdzie nie idę. Miałeś sprawić, że się wybawię, tak? Tak? No, to wymyśl coś, żeby mi to umożliwić.
Niby co?
Ożyw moje ciało.
Nie potrafię. Poza tym chyba zaczęło się już trochę rozkładać.
Esteta. No to wymyśl coś innego. W takim stanie nigdzie nie idę.
Daj spokój. Nie traćmy czasu.
Nie traćmy czasu? Człowieku, czas to wszystko, co mi pozostało.
Za życia też byłeś taki zrzędliwy?
Nie wkurwiaj mnie. Skoro mam jedną noc, chcę ją spędzić po swojemu, a nie zadowalać się patrzeniem, jak się inni dobrze bawią.
To co proponujesz?
Mam pewien pomysł.
O nie, nie. Nie ma mowy.
Tak? A właśnie, że tak.
Geralt, zbudź się. Jak nie otworzysz oczu, użyję soli trzeźwiących.
Warto było umrzeć, żeby sobie poleżeć na takich ciepłych kolankach.
Ja.
Co też tam musi ukrywać się wyżej?
Zwariowałeś?
Oczywiście, tak, jak tylko cię zobaczyłem. Jeśli obiecasz, że pogładzisz mnie po gębie i jeszcze chwilę, gotów jestem całą wieczność spędzić w ciele kundla, który łasi się do twoich nóżek.
Geralt! Co się z tobą dzieje?
Jestem Witold, nie Geralt.
Co?
A, no dobra, poczekaj chwilę. Ech, zdecydowanie nie lubię być opętywany.
Nie zemdlałbyś, gdybyś tak się nie bronił.
Geralt, możesz mi wyjaśnić, co tu się dzieje?
Wybacz, Shani. Witold von Everec mnie opętał.
Co?
No, nareszcie gadasz z sensem.
Zamknij się.
Nic nie mówiłam.
Przepraszam, to nie do ciebie.
A do kogo?
No, do niego, do Witolda.
Geralt, tutaj nikogo nie ma.
Wygląda na to, że twoja piękna przyjaciółka mnie nie widzi. Ani nie słyszy. Ale może to nawet lepiej.
Musimy ustalić pewne zasady.
<laughs> Ja nic nie muszę. Ja mam się tylko świetnie bawić. I zamierzam to zrobić.
Tracę cierpliwość.
Ja też. Możesz mi wreszcie wyjaśnić, o co tu chodzi?
Temperamentna. Lubię takie niecierpliwe.
Mam sprawić, żeby Witold von Everec wybawił się za wszystkie czasy, ale tak się składa, że jest duchem. Więc chcąc, nie chcąc, muszę mu użyczyć swojego ciała.
Ale zaraz, czyli teraz jesteś przez niego opętany?
Nie, teraz nie. Teraz stoi obok i mizdrzy się do ciebie.
Ja.
Ale co jakiś czas będzie przejmował moje ciało, więc wszystko, co będę mówił i robił, będzie tak naprawdę za jego sprawą.
Ach, co jeżeli będę chciała porozmawiać z tobą?
Hmm, no wtedy niech podejdzie i poprosi, żebym na chwilę wyszedł. No to wyjdę.
Wtedy masz mu kazać, żeby na chwilę wyszedł.
Rozumiem.
No, to świetnie.
To jak, słodka? Może wyjdziemy z tej ponurej krypty? Tu nieopodal jest taki zagajnik, w którym pocałunki smakują lepiej niż gdziekolwiek indziej na świecie.
Rozumiem, że teraz jesteś już Witoldem. Chyba nie będę mieć większych problemów, żeby odróżnić cię od Geralta.
A?
Nie zmieniaj tematu, przepióreczko. Jeśli zagajnik ci nie odpowiada, możemy od razu przejść do rzeczy i zaszyć się w stogu siana.
Obawiam się, że nie spełnię twojej prośby, duchu.
Eee, trudno. W takim razie pójdę do najbliższego burdelu.
Mam lepszy pomysł. Zanim Geralt wszedł tu, żeby cię przywołać, zaprosiłam go na wesele mojej przyjaciółki.
O niebiosa, szczęście mi dziś sprzyja. Nie masz w Redanii lepszego tancerza nad Witolda von Everec. Ze mną, kochana, wybawisz się za wszystkie czasy.
Świetnie. Muszę jeszcze zajrzeć do domu, żeby się przebrać, więc możemy się spotkać przed świątynią.
Uuu, to gorzej.
Czemu?
Nie przepadam za świątyniami. Za życia odwiedzałem je tylko w celach rabunkowych, a teraz po śmierci jeszcze mi się ta niechęć pogłębiła. A czy nie moglibyśmy się po prostu spotkać od razu na weselu?
No, zdaje się, że nie mamy wyjścia.
Świetnie. No to widzimy się przed domem weselnym.
No, no, powiem ci, waszmość, że dla takiej dziewki można głowę stracić. I mówię ci to ja, Witold von Everec, człowiek znany z tego, że nie zadowala się byle czym. Powiedz mi, tak szczerze, od serca, jest coś między wami? No bo jak tak, to trzymam się z daleka. Ale jak nie, to <laughs> wiesz, chętnie bym z nią zwiedził kilka stodółek albo jakiś zagajnik.
<laughs> To ja będąc po śmierci kiedyś. Nie wiem, co mu odpowiedzieć, chyba nic.
Między nami nic nie było.
Żadnych zwierzeń, wyznań żadnych?
Nic nas z sobą nie łączyło.
Nie skorzystał z takich ładnych, takich pięknych, wręcz przecudnych. Pojebany czy obłudny?
Co ty bredzisz?
A idźże. Ale dobrze, nie chcesz, to nie. Nie będę dociekał, mimo że nie pojmuję. Tym lepiej dla mnie, ja się nią zajmę. To jak? Idziemy na to wesele?
Idziemy.
Prowadź, będę tuż za tobą.
No. I to tyle byłoby w tym odcinku, więc zapraszam was do następnego, zostaw łapkę w górę, daj subika i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!